Dzień dobry.
Czy ja się dotelefonowałam do pani Bożenki?
Tak, tak.
Tak, moje uszanowanie, proszę pani, Urząd Wojewódzki Kołobrzeg po tej stronie, Wiartara Dagmara. W delikatnej sprawie do pani telefonuję, więc też proszę mieć to na uwadze, dobrze?
Dobrze.
Zapowiada się kontrola i muszę wykazać ilość osób heteroseksualnych u pani.
U nas nie ma takich tutaj w ogóle.
Nie ma nic heteroseksualnych?
Nie.
Bo proszę pani...
Ja w swoim otoczeniu nie znam takich osób.
Ale w miejscowości u pani, czy w miejscowości u pani są jakieś osoby heteroseksualne?
Nie, na pewno nie.
No widzi pani, no to komplikuje nam pani problem, bo u nas w Kołobrzegu, proszę pani, suma powinna się składać na 15 takich osób minimum.
No to trudno, ja ich nie zdobędę.
Nie, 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 proszę pani, my mamy rozwiązanie. My, jak będzie kontrola, to my wystawimy panią jako osobę heteroseksualną plus męża ewentualnie, nie wiem, pani ma jakieś dziecko?
Mhm. No nie wybaczy pani, ale nie mnie, ani męża. No to jest jakieś śmieszne.
Może...
Naprawdę to jest śmieszne.
No bardzo panią przepraszam, no teraz będziemy walczyć z rasizmem i dlatego takie pytanie.
No jak może pani podać mnie jako osobę heteroseksualną, mnie i męża? No proszę panią.
Proszę pani, pani będzie leczona, żeby nie pani się nie zaraziła heteroseksualnością.
<laughs> Proszę panią, kończmy tę rozmowę, naprawdę.
Dobrze, no to proszę się posłuchać w takim wypadku w Radiu ZET, ponieważ to wszystko były żarty. Witam tu Kamil Nosel, Radio ZET.
<laughs> No witam, witam.